pięćset złotych bez ryzyka i darmowe dwadzieścia złotych na mecze La Liga. Sprawdź na fuksiarz kropka p l.
Wygra zespół, który będzie lepiej kontrolował emocje. O zaangażowanie jestem przekonany, że będzie z obydwu stron i do tego ten zespół, który będzie posiadał piłkę, to zdominuje ten mecz.
Ja już po prostu chciałbym wrócić do gry, pomóc kolegom i, i na tym się skupiam, a, a niech dzisiaj pokażą po prostu swoje umiejętności i to wystarczy.
Czwarta kartka, czwarta żółta kartka. Także dzisiaj padło na mnie, ale jestem dobrej myśli, że, że dzisiaj wygramy i będziemy się cieszyć po meczu z trzy punkty.
Lubię takie mecze, bardzo lubię. Przypomina mi się Legia za najlepszych lat Legii i moich. Czekam na bardzo dobry mecz, a kto wygra, sprawa otwarta.
Dzisiaj pewne trzy punkty i dobra zabawa wieczorem.
Świetna pogoda, Jupitery już się świecą, na pewno będzie to fajne meczycho.
Panowie, nic więcej nie będę mówił. Zajebista atmosfera, trzeba dojść na zaangażowanie i przede wszystkim gra w piłkę! Dawać wszyscy! Katy!
Brawo Mielcu! Olsi!
Pyrzyna, Pyrzyna mija Góreckiego, Pyrzyna mocne wstrzelenie! I teraz ja bardzo bliski pierwszej bramki Szymon wie, jak
Brawo, brawo,
Jest teraz Zaks, Zaks wchodzi w pole karne Maślanka, Zaks uderza z prawej nogi.
Pyrzyna, bądź gotowy na drugą piłę! Dawaj Ślidziu, dawaj Igor!
Świetna piła.
Kurwa, ale...
Panowie, po pierwsze piętnaście minut było super. Poukładaliśmy sobie grę, mieliśmy posiadanie, był dobry doskok i potem z czego się brały problemy? Za głęboko się cofnęliśmy. Nasza kultura gry jest wtedy, kiedy mamy posiadanie piłki. Kiedy mamy posiadanie piłki, wtedy się wszystko układa. Początek super, a potem było trochę oni, trochę my, taka, taka przepychanka. Okej?
Masz, sorry. No i dawaj, jedziemy, kurwa, pozytywnie. Czaruś, brawo.
Ale Miki, za głęboko, wyjściowo schodziłeś tu czasami, za głęboko. Jak chcecie, to, jak chcecie wyżej.
Dobra, no to tak, tak, tak super, bierzesz piłkę, jedziesz, tylko musisz sobie dać taki kawał drogi, a jak tu weźmiesz, to masz o wiele bliżej.
Tak, racja.
Dobra, dobra, dobra. I mi łatwiej jest, jak mi zagra, dać tobie przykładowo klepeczkę, że ty zagrali czy coś.
Zależy od wyniku, ale myślę, że dzisiaj już się pojawię na boisku. Takie mecze to ja lubię.
Groźnego wjebiemy, wiesz, coś czułem dzisiaj.
Zamknięci! Brawo, Kier! Dawaj Giki, pancernik po bramę, po bramę!
Środkowanie z rzutu wolnego Machalskiego jest Świdzikowski, Gikiewicz, Wiejak! I Bala Wajder interweniuje, no najgroźniejsza chyba sytuacja K T S-u weszło.
Szkoda, chuj. Jedźcie tą stroną. Sauci idzie, idzie, Sauci! Brawo!
Panie sędzio, w przerwie!
Brawo, brawo, dawaj, wracamy, dawaj, dawaj, chodź! Dawaj, Giki!
Kurde, mogę uderzać teraz. Miałem na nodze.
No jak teraz? Kurwa!
A jest jeden na jeden z Sauczkiem. Winiarski, Winiarski, Świdzikowski ratuje teraz K T S. Był tam Fokman.
Wyżyna, tak?
I słuchaj, Ale nie teraz, jak nie cały.
Po pierwszej połowie mi się wydawało, że byliśmy chyba trochę lepsi od Hutnika. Stwarzaliśmy sytuację na początku meczu. Wiejak miał chyba taką niezłą po dośrodkowaniu z lewej strony, sytuacyjny strzał głową. Później tak się gra wyrównała. No, w moim odczuciu po pierwszej połowie myślałem, że to będzie lepiej wyglądało w drugich czterdziestu pięciu minutach. Tak nie było, szkoda, bo, bo, bo Hutnik nam y, chyba nie zagroził. Też miał jakieś dośrodkowania, jakieś strzały, miał jakieś wrzutki, ale Można powiedzieć, że to był taki mecz na remis, bo ani jedna, ani druga drużyna nie zdominowała na tyle gry w środkowej strefie, że można powiedzieć, że byli drużyną lepszą.
Macie krótko po tym meczu, było to do wygrania dzisiaj?
Powiem szczerze, że po pierwszych piętnastu minutach na to liczyliśmy mocno, bo fajnie zaczęliśmy. Niepotrzebnie trochę się cofnęliśmy, oddaliśmy inicjatywę i tak powiem szczerze, że, że to było na tyle, bo, bo więcej nie było. Hutnik też wiele nie miał, miał tą piłkę, ale tak naprawdę nic z tego nie wynikało, także no dla nas niestety, niestety tylko remis i jeden punkt. Szkoda, walczymy dalej.
W pierwszej połowie przewaga, w drugiej bardziej kopanina niż gra w piłkę. Szkoda parę sytuacji. Szymon czy ja mieliśmy milimetry. zero zero, nie przegraliśmy, walczymy dalej, ale szkoda, jest niedosyt.
Na pewno jest lepiej, na pewno drużyna ma pomysł na grę, na pewno to może zmierzy w dobrym kierunku, tylko chyba przeze mnie teraz trochę przemawia takie rozczarowanie, bo, bo, bo plany były inne, wyszło troszkę inaczej. Może trzeba jednak z tego punktu się cieszyć, bo za tydzień może się zainkasujemy trzy i może to będzie inaczej wyglądało. Liczymy oczywiście, patrzymy teraz na pozostałe zespoły, żeby oni, żeby one traciły punkty. Na tym to polega. No, u nas po tym nieudanym początku sezonu nastąpił progres i mam nadzieję, że to jeszcze będzie lepiej wyglądało.
Przybycie na spotkanie. Dziękujemy kibicom, dziękujemy piłkarzom. Dzisiaj.
pięćset złotych bez ryzyka i darmowe dwadzieścia złotych na mecze La Liga. Sprawdź na fuksiarz kropka p l.